Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książkaróżala.pl.
Dzień dobry Państwu, siemanko, witam wszystkich serdecznie na skype'owych łączach dzisiaj ze słonecznej Tajlandii. Patryk Kaczmarczyk, siemanko.
Siemano, siemano, witam serdecznie. No już słoneczko zaszło, mamy noc, ale tak, jest pięknie. <laughs>
Uśmiechnięty widzę, co?
No, ciężko się nie uśmiechać, jak się żyje, wiesz, dwa treningi dziennie w super ekipach, po treningu proteinowy shake z kokosem, <laughs> także wiesz, no pad thai, piękne życie, po walce, wiesz, jeszcze walka wygrana, pięknie, naprawdę, żyję swoim wymarzonym życiem tutaj.
To może po kolei. KSW 102, wróćmy się trochę. Jak byś podsumował to wydarzenie tak już z perspektywy czasu dość długiej w kilku słowach? No bo chyba kolejna konkretna gala w Radomiu.
Kurde, z mojej perspektywy mega, nie? Znowu świetny doping, tak mi się wydaje, że wiesz co, no nie śledziłem tam wszystkich walk, jak byłem na hali, ale no na mojej walce słyszałem kibiców, bawili się, wiesz co, jak potem nawet wskoczyłem na klatkę, zobaczyłem dookoła, że każdy tam, wiesz, no bawi się jakby jak na dobrej imprezie, nie? Ten Radom ma coś w sobie takiego, że na różnych galach KSW jestem, ale w tym Radomiu jest naprawdę ten doping taki, kurde, wyjątkowy. Może też dlatego, że ja jestem radomianinem i tak też na to patrzę, ale też słyszałem zdanie kilku innych osób. No i też wiadomo, chłopaki z Warszawy robią robotę, nie? Bo na Radka Paczuskiego walce też mega doping, nie? Bębny, wszystko, no super, super impreza. Myślę, że dla każdego kibica, który tam był na miejscu, jak później gdzieś tam przecinałem się z jakimiś kibicami właśnie, takich, gdzie totalnie ich nie znałem i mówili mi, że naprawdę świetnie się bawili, mimo że gdzieś tam czy pierwszy, czy drugi raz na gali byli, że super show, że naprawdę świetnie, nie?
Najlepsza walka tej gali twoim zdaniem?
Kurde, jakby nie ta trzecia runda, to moja, <laughs> ale nie no, ale Kęsik z Wratacic, tak? Wratacic?
Wtaczyć jakoś tak, no.
Wratacic, no to ich, nie? No to hell of a fight, nie? <laughs> Wojenka dobra tam była. Wydaje mi się, że przez to, że Czarek tak mocno rozbił go i tak mocno gość krwawił, to przez to mu się wyśliznął z tego parteru i potem zaczęły się kłopoty, nie? No ale to jest, tak jest w walce, nie?
Najgorsza walka?
Najgorsza?
Aha.
Kurde, nie... No nie no, Radek Paczuski, ja zapomniałem, że Radek tam walczył. Tam, no, Radek miał problemy zdrowotne, ja wiem, co tam się dokładnie działo i nie dziwię się wcale, że tak, wiesz, to, że taki gameplan zastosował. Walczysz tym, co masz i wziął najprostszą drogę do zwycięstwa. Wcale mu się nie dziwię, jeżeli byłbym w jego sytuacji, zrobiłbym dokładnie to samo. Bo nikt później, nikt za 2 lata nie będzie pamiętał o tej walce, a ten zielony znaczek w jego rekordzie tam będzie widniał i jedno więcej zwycięstwo też tam będzie, a i jego kontrakt za wygraną zawsze idzie w górę. Każdy tak prawdopodobnie ma w KSW, także nie ma co się dziwić.
A po przegranej spada?
Nie, chyba zostaje w miejscu, wiesz? Chyba zostaje w miejscu. Twoja wypłata.
Przynajmniej ja tak mam, nie?
<laughs> Ahmed Vila, co powiesz na temat swojego przeciwnika po walce?
Wiesz co, ogólnie spodziewałem się dużo trudniejszej walki, ale kurwa był tak twardy, że ja naprawdę czasami takie czyste kolana, łokcie, no ten jeden łokieć to teraz to już mi zeszło chyba, ale miałem normalnie wgniecioną kość od jego głowy, nie? Że miałem tak, mogłem sobie palca wsadzać w kość normalnie, miałem taką miękką jakby, wiesz, kurde, no naprawdę wchodziły te ciosy i ten łokieć taki, ja szykowałem go, bo on w każdej walce bije 1-2 i wpada głową w przód. I szykowaliśmy z trenerem, że pomiędzy 1 a 2 wbije się po prostu z gardą tajską łokciem. No i to weszło idealnie w szczękę i on powinien wtedy paść na glebę. Wtedy było idealnie. I by był bonus, nie? <laughs> Tajlandia mi się zwróciła, ale no nie ten, nie padł, kurde, no Bośnia, wiesz o co chodzi?
Ale nie padł, no.
To jest Bośnia, nie wiem, on jest rocznik 9-5, to jeszcze tam się wojna kończyła, jak on się rodził, nie? To trudne czasy tworzą twardych ludzi, no i tam widziałem w jego oczach nawet, że już on pływał, pływał, pływał i zaraz stał, taką minę robił, kurde, wiesz, wkurwioną i zza podwójnej gardy na mnie patrzył, nie? I tak w drugiej rundzie w połowie, jak już wystrzeliłem 1000 tych zwariowanych technik, to stwierdziłem, nie, no dobra, nie skończę gościa, nie? Nie skończę gościa i tam poszedłem sobie do klinczu trochę, mówię, dobra, odpocznę, bo jeszcze ja się zajadę na tym dobijaniu, nie?
No a co tam w tej trzeciej rundzie się stało? Mówisz, wszystko dobrze, gdyby nie runda numer 3.
To było trochę tak, że tak, no w drugiej rundzie już czułem rękę, bo tam miałem ten, okazało się, że nie była złamana, chociaż spuchła strasznie. Okazało się, że miałem po prostu, kciuk wypadł mi ze stawu kilkukrotnie w trakcie walki i ten staw się na tyle obluzował, zerwał, nie wiem jak to się nazywa tak fachowo, że po prostu no bardzo kuła mnie cała ręka prawa, nie? I jak gdzieś biłem ten cios, to już później stwierdziłem, że dobra, walę same łokcie, bo naprawdę czułem duży dyskomfort w tej ręce. I co? A w trzeciej rundzie to była trochę taka patowa sytuacja, że on mi wszedł w nogi, ja złapałem naprawdę ciasno, fajnie gilotynę z ręką, przez pierwsze 5 sekund ona wchodziła, mówię, chyba go klepnę. No ale Ahmed też czarny pas w brazylijskim jiu-jitsu, fajnie się skręcił, wiesz, od gilotyny i wyjechał mi dupą za nogę. I ja już wiedziałem wtedy, że to nie wejdzie i poluzowałem chwyt, złapałem tylko taki, wiesz, chwyt na alibi, nie, że trzymam po prostu. I kurde, myślałem, że on zaraz wyjdzie z tej gilotyny i ja zacznę pracować dalej, nie? No ale on tak nie wychodzi, bije mi, wiesz, żebra gdzieś tam, ja mam gilotynę, trzymam. No to ja mówię, kurwa, jakby no nie zmieniam tej sytuacji, bo to ja jestem tutaj stroną atakującą, nie? Jakby to po jego stronie leżało, żeby on by jakby bardzo chciał, to on by zerwał tą gilotynę. Tylko mi się wydaje, że on zebrał na tyle dużo ciosów w tych dwóch rundach, że ja do niego powiedziałem, nawet sędzia Łukasz Bosacki może potwierdzić to, że mówiłem do niego, że Ahmed, maybe we can get up, że mówię, że może wstaniemy, bo to jest aż dziwne, nie? Że tam 2 minuty mija, a my w gilotynie siedzimy, nie? I tak się dziwnie czułem trochę tam, a on krzyczał do mnie, że Że ma tap position, że ja mam tap position i coś tam, nie? Że nie wstajemy. A ja mówię, że guillotine choke, guillotine choke, ale no nie chciał wstać, no i w końcu tam jakoś na ostatnie sekundy zerwał tą gilotynę i zaraz wstałem, no i się runda skończyła, nie? Myślę, że jakbyśmy toczyli taką bitkę do końca tej trzeciej rundy, to moglibyśmy zgarnąć ten bonus, nie? Bo tam dużo się działo, dużo w tej walce się działo.
No tam, ale tam powiem ci, że i konkurencję miałeś sporą na tej gali, bo rzeczywiście tam...
No i Soldaev Tarkilla też naprawdę super bitka, Wiktoria z Adą też super, także no wiadomo.
Jak myślisz, Patryk, co zrobi teraz Salahdine Parnasse? Wróci do piórkowej? Zwakuje pas piórkowej? Wiadomo ci coś na ten temat? Gdzieś coś słyszałeś? Plotki gdzieś jakieś krążą? Jak to wygląda?
Mi się wydaje, że żeby Salahdine Parnasse wrócił do kategorii 66 kg, to też zależne jest od tego, czy Robert Ruchala przedłuży kontrakt. No bo jak Robert nie przedłuży kontraktu, to pewnie on nie wróci do tego 6-6, no bo nie będzie miał rywala, chyba że zrobią mu jakiegoś, ściągną jakiegoś super rywala, ale wiecie, jak to jest z tymi super rywalami za granicy. To się dużo o tym mówi, ale oni są w cholerę drodzy, już nie chcę przeklinać. Jeżeli taki, nie wiem, tak jak o tym Pitbullu mówili, czy o jakichś tych Japończykach z Rizin, to jest strasznie drogi wydatek na nich, także nie wiem, czy KSW będzie chciało zrobić taki ruch, czy dać mu na przykład Marcina Helda w 70 kilo, bo to też się spina, moim zdaniem.
Moim też. Moim też.
No, dlatego no jakbym był biznesmenem i miałbym KSW, no to bym powiedział: Salahdine 6-6, odpuść, Kaczmarczyk tam zaraz będzie miał pas, idź 70 bij <laughs> ludzi <laughs> i tyle, nie?
Dobra, no to a propos tego Kaczmarczyka z pasem 6-6, to co teraz myślisz, że ci czeka? Trzecia walka z Robertem, jeśli Robert podpisze kontrakt z KSW i zostanie?
Ja teraz na pewno nie dostanę jeszcze rewanżu. No ja dopiero się z nim biłem, przegrałem i to szybko. Ja chcę bardzo tego rewanżu, bardzo chcę i będę robił wszystko, żeby go dostać, no bo wiesz, no serduszko mi krwawi dalej, ale wydaje mi się, że teraz to mnie czeka trzy opcje są. Moim zdaniem są trzy opcje. Mi najbardziej leżałby teraz Formela w Gdańsku, no bo to by było super u niego na ziemi, wiesz, z Formelą też tam jakieś wyzywał mnie do walki jeszcze niedawno, no to akurat idealnie by było, bo on mnie wyzywał po mojej porażce z Ruchałą do walki, no to ja przyjmuję wyzwanie i możemy się bić tam, nie wiem, w czerwcu jest gala w Trójmieście chyba. Jest Soldaev, no to każdy chce zobaczyć tą walkę też moją z Soldajewem, no to też wiadomo, jestem do tego w razie czego. I trzecia opcja, no to jest Brichta Charzewski, nie? No bo to też taka będzie wysoko rankingowa walka w 6-6. Także no to wygrany z tej walki ewentualnie ze mną gdzieś tam właśnie w okolicach czerwca też by było spoko moim zdaniem, nie? Także ja to na razie, wiesz, tutaj mocno trenuję, wiadomo, ale nie chcę na razie też myśleć. Wrócę do Polski i będziemy tam ustalać, z kim się bijemy, nie?
A jakie zestawienia byś chętnie zobaczył w swojej wadze w KSW?
Kurde, tak szczerze to nie wiem. Myślę tylko o swoich jakby, wiesz. Jak zestawienie, no to pewnie takie najbardziej logiczne teraz, na które pewnie każdy gdzieś tam kibic czeka, no to jest Ruchała Parnasse, jeżeli Ruchała zostanie, nie? Ja wiem, że pewnie Robertowi też nie leży ten Parnasse, bo no to kurde, wiesz, no jest mega mocny. I Robert pewnie by chciał jeszcze zawalczyć jedną walkę przed tym. Jeżeli KSW pójdzie mu na rękę i da mu na przykład jeszcze jedną walkę, no to pewnie nie będzie ona ze mną, no bo dopiero się biliśmy i jemu zostaje w takiej sytuacji tylko Soldaev, nie? No bo on jest najwyżej, po dwóch wygranych, nie? No bo wygrana ze Stasiakiem dobra przez nokaut i zaraz z Tarkillą. No ale co, to też to bronienie pasa tymczasowego też takie dziwne, nie?
Bardzo dziwne, bym powiedział nawet.
No. No nie, ciężko mi powiedzieć, to już jest problem, wiesz, to woja, nie?
A Tajlandia może, powiedz chwilę nam parę słów o obozie twoim, od kiedy jesteś, na jak długo i gdzie trenujesz?
Nie, no, trenuję w Bangtao. Teraz jest naprawdę fajna ekipa, chociaż jeszcze nie udało mi się zrobić z nimi rund, bo cały czas gdzieś tam oni między sobą też robią i unikają dużych, dużych grup. No też się nie dziwię, bo jest Volkanovski, Petrian i Sterling, ale wierzę, że na pewno się przetnę chociaż z jednym z nich, bo wiem, że przychodzili na te zajęcia. Ja poprzedni tydzień miałem taki trochę, żeby się zaklimatyzować, to robiłem sobie personalny, tam jakieś na grupie na Muay Thai, nie robiłem sparingów MMA, dzisiaj zrobiłem pierwsze, 6 razy 5 minut i bardzo fajnie, robiłem z takim mocnym gościem, nawet nie wiem, jak on się nazywa, ale z Kirgistanu, mega, przepraszam, mega zapasy. Z naprawdę mocnymi gośćmi, ale nawet szczerze ich nie znam. Ale no naprawdę poziom był taki, że jestem zadowolony mega z tych sparingów, bo też wiesz, to trener podszedł po sparingu, przybił piątkę, powiedział, że jest elegancko, także jest git, nie? A jestem do 5 marca, także no trochę tu posiedzę i potrenuję z tymi wszystkimi zawodnikami.
Co robisz w wolnym czasie?
No co, skuter, piję kokosy, <laughs> jem pad thaia. Kurczę, jakoś teraz, wiesz co, po tej walce tak całkiem inaczej do tego podszedłem i naprawdę zdrowo się prowadzę, nie przybrałem dużo na wadze, teraz ważę 76 kg, także nawet jakby była jakaś propozycja, tylko w sumie ta ręka jeszcze mi przeszkadza, to może nie będę gadał taki głupot, że jakby była propozycja, to bym wszedł, bo nawet dzisiaj na sparingach musiałem robić tylko dotyk taki prawą ręką, nie mogłem takiej bomby wsadzić, chociaż już z tym z Kirgistanu chłopem to już wsadzałem z całej siły, mówię, kurwa, najwyżej rękę złamię, ale już mnie starał się, wiesz, zabić mnie na tym sparingu, to no to też starałem się bić mocno.
No ale ta ręka jeszcze potrzebuje, mi się wydaje, tak z miesiąc, żeby do pełnej sprawności wróciła, nie? No ale myślę, że właśnie jak wrócę z Tajlandii, to będzie tam 7 marca, bo jeszcze w Bangkoku będę 2 dni, żeby zobaczyć Bangkok, bo tam nie byłem. Jak wrócę z Bangkoku, to od razu dzwonię do Artura i ustawiamy się na konkretną datę. Już pewnie będę wszystko wiedział, nie? To już wtedy taki zacznę obóz 100% przygotowawczy do walki.
Co tam najbardziej lubisz jeść w Tajlandii oprócz pad thai i kokosów?
<laughs> Wiesz co, no kurczę, owoce morza, nie? Jakieś krewetki, tylko że to też jak te krewetki w tempurze jem, to zaraz puchnę <laughs> i robię się duży. <laughs> Co jeszcze? Wiadomo, jakieś piwko changa sobie walnę czasami, ale to tak bez przesady. No i owoce, nie? To są cudowne owoce, to wiesz, to byłeś w Tajlandii, Jaru?
Nie, nie byłem jeszcze.
Nie byłeś, no to musisz podlecieć, dopóki jeszcze się nie jest tak drogo, bo już coraz drożej się robi, kurde. A, no.
Słyszałem właśnie, że muszę zacząć się spieszyć, bo to już powoli nie jest taki raj dla nas przynajmniej.
Tak. No. Jeszcze jak byłem 2 lata temu, to było dużo, dużo taniej, nie? Teraz już to rośnie już powoli w takich restauracjach, jak nie pójdziesz do jakiejś, wiesz, babci na straganie, tylko do restauracji, to już płacisz tak, kurde, normalnie prawie jak w Polsce, nie? Może jeszcze nie tak jak w Polsce, no bo tam w Polsce to też ich nieraz dobrze ponosi w tych restauracjach.
Podnosi. Tak.
<laughs> Ale no tak 30 zł za obiad możesz zapłacić, a normalnie jak pójdziesz do jakiejś, wiesz, babeczki takiej, gdzie to wygląda na brudne i tak dalej, no to nie każdemu to pasuje, nie? Ale ja to chodzę sobie do jakichś takich babeczek, to po, wiesz, 8 zł mam dobry obiadek, nie? Także da się jeszcze tanio zjeść, no ale na tym Bangtao też przez ten klub, bo ten klub się strasznie rozwinął. Kurde, tu jest kopalnia siana, nie? W ogóle za miesiąc treningów w Bangtao teraz trzeba zapłacić z 1700 zł, nie? To jest...
To wszystko przez was, czyli w tej Tajlandii, przez zawodników. Jeździcie, robicie rynek, podnosicie cenę.
No i Ruscy, nie? Przez ruskich, bo jest od cholery, odkąd wojna wybuchła. To Rosja bardzo nie ma gdzie latać, bo tam ma wszystko pozamykane na Europę, na wszystko. No i wszyscy na Tajlandię walą, nie? Dubaj, Tajlandia. Rosjanie siedzą tylko w Dubaju i w Tajlandii. No tutaj drugim językiem teraz jest rosyjski, nie? Tajowie po rosyjsku napierdzielają, człowieku.
To jak w Zakopanem już górale po arabsku, nie?
<laughs> Jak widzą nas, no trochę tak, no. <laughs> Ale jak widzą nas takich, wiesz, białych i ten, no to myślą, że od razu z Rosji, nie? I od razu po rosyjsku gadają. Ja mówię, że Poland, brother, Poland. <laughs>
<laughs> No. To mówisz co, kiedy możemy się ciebie spodziewać w klatce? Czerwiec?
Idealnie. Czerwiec, ja wchodzę w to w ciemno, nieważne z kim jestem.
Chcę odblokować to Trójmiasto, bo ostatnio było słabo bardzo w tym Trójmieście. Leżałem na dechach i muszę teraz jakoś tam posłać na dechy, żeby było, wiesz, równo. <laughs>
To co, słuchaj, Patryk, no to tego ci życzę w takim razie. I co, dziękuję ci za czas poświęcony na tą rozmowę. Nie przeszkadzam, nie zajmuję ci czasu, baw się tam dobrze, trenuj, odpoczywaj, zwiedzaj, jedz. <laughs> No same superlatywy generalnie, nie? I co? I czekamy na jakieś ogłoszenie twojej waleczki. Jestem bardzo ciekaw.
Dziękuję ślicznie, Jaru. Dziękuję bardzo, dziękuję wszystkim tam oglądającym myMMA. Pozdrawiam serdecznie.
No, wszystkiego dobrego, mordka. Widzimy się, słyszymy. Dziękuję bardzo.
Jasne, dzięki śliczne.